Siema widzowie, gra druga część z Fortnite z kolegą i siostrą kolega. Kto to rzucił?
Ja.
Po co?
Po to, żeby tam typów porozwalili. No i już jest od razu lepiej.
Chodźcie.
Wejdźcie sobie do tego sejfu.
No okej.
O, idziecie czy nie? Chodź.
Okay. Ja.
Widzisz, od razu lepiej. Nic tu nie ma. Same bronie tu leżą.
Dobra, chodź.
Ładnie.
No chodź.
Ja mam dosyć tego, co robię.
Przyjdziesz do fury.
Ja jestem u góry, wysiadajcie.
A gdzie jedziemy? Jedziemy.
Nie, nie. O, dawaj na Petera, bo nie jest zabrany.
Okej.
Tam jest. Ja nie zauważyłem. No nie. Dobra. Dobra, jedź się, ja jadę swoją. To po co wysiadałaś?
No i jedźmy. Nie, no nie.
Jeszcze nie jest zabrany Peter, to nie próbuję. I poczekajcie.
Uj.
Bez pingwina masz to Rico. I nie wsiadaj do mojego auta.
Ej.
Za tobą!
No czemu nie chce to mi tu pojechać?
No i chodź.
Uj.
Chyba coś, ale nie ważne.
Peter.
My, my jedziemy na to samo.
To idziecie na tego Petera?
No jedziemy, jedziemy, tylko nie mam ochoty jeszcze.
Ja mam mało paliwa.
Chyba oni go biją. Ale rozjedziemy ich, my mamy medalion chyba. A jak nie mamy, to mamy przekichane.
Idziecie, bo ja już tu jestem. Gość! Zginął! Chodźcie!
To z nim.
Mam tutaj.
Dobra, u mnie też dead. Uważaj na siebie. Ja już idę na Petera.
A gdzie jest Peter? Ej, a mogę ja broń? No ja pier... Ja medalion! Ej, daj broń! Mi daj broń!
Masz.
Ja pier...
O, tu jest typ.
A.
Pewnie, że nie pomagacie.
No, ej, dacie broń. Dacie broń.
Masz broń mityczną.
Nie mam.
Mili, ty masz, to nie?
Oddawaj broń mityczną. Ej, oddaj! On...
Ja jej nie mam.
Ale ona nie chce oddać.
Mili, tą broń.
Wreszcie mam jakąś pompę. A kto ma medalion?
Ja mam. Patrzcie pod sejf.
Ej, kto ma medalion?
No ja mam.
Ja ulepszona skrzynka. Ej, moja złota, no oddawaj mi to! Oddaj! A co to jest? Ej, dasz amu do pompy?
Nie mam.
No na pewno brałeś wszystko.
Ej, ma ktoś aptekę?
Tak, mam, ale ja, ale ty mi dasz tom. Masz. Albo nie. Czekaj. Ej, czekajcie.
Lecz.
Ej, czekaj. Pa Paweł, dawaj tom. Amu do tej.
Masz apteczkę, animalu.
Wziąłeś całe am... Ej, Milena, ej, spytaj się Mileny, czy ma amu do pompy.
Czekaj, tylko co zrobię.
Ej, ona ma amu do pompy.
Nie wiem. Milena, masz amunicję do pompy?
M
Dobra, Popek, masz.
A nie mówiłem, że... Ale więcej, bo ona to całe zabrała. Masz jeszcze? Czy nie? Ej, Paweł. Paweł.
Co?
Masz, masz jeszcze?
No masz. Mnie też. Dobra, ja uciekam.
O nie. Ej, poczekaj.
Jest, ej, bo zostało sześć osób, czyli... Aha. Wiecie, że my jesteśmy sami w trzech.
Sa, ale jeszcze raz. Ale jest...
Zostało sześć osób, a my jesteśmy sami w trzech, a każdy jest sam.
Jest trzech. Ej, to nara widzowie, kolejna część będzie za... W sumie zaraz. Nie!
Ej, Popek, bo są... Bo są trzy... Je, my jesteśmy we trzech, nie? A, on, a ta trójka jest sama, sama i sama. A my tak jakby...
Aha. Ej, chodźcie.
No to nas, my jesteśmy we, sami we trzech, a...
Ej, spójrzcie sobie na mapę, co jest? Ej, a ty masz, Paweł, medalion?
Tak. Możemy jeszcze tam iść. Bo tam jest medalion, ale w górze, a więc... A bije po dwa, a ja bym wolał tam nie iść.
Ej, no.
Ej, bo ja... Typy się biją.
Gdzie? Gdzie, gdzie, gdzie?
Schodzimy do nich, schodzimy, schodzimy. Ła.
Idę, Paweł, poczekaj. Ale ich zje burza. Czekaj.
Auto walcie, w auto, w auto.
Wiem, wiem, wiem. Tylko gdzie są? Gdzie, gdzie jest auto? Tu.
Ej, bo my sami na tego typa.
Czekaj.
Dawajcie w niego.
Gdzie on? No jak on? Snajpi! Tak!
Łatwo.
Esunia!
Ej, nie mogę tańczyć emotki, bo jestem w wodzie. Szybko, szybko.
A ja?
Dobra, tańczę emotki.
Ja tańczę! <laughs> Haha! Wygrana!
Dobrze, dobrze, po, dobrze, Mili, dobrze, Popek. Tak się powinno wygrać.
Kolejna ranga. Bo ja dopiero mam brąz trzy.
A ile procent?
Nie wiem. czterdzieści ileś.
Ja mam czterdzieści pięć. Mm, dobrze, Popek, tak się powinno.
Dobra, widzowie.
Dajcie do lobby.
Dobra, widzowie, widzimy się. Nie wiem. Nie wiem, dobra, więc nara. Powiedzcie coś. Powiedziecie?
Co?
A, widzowie, dajcie znać, czy słyszycie kolegę, no więc nara.